Dzień dobry, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu. Ja nazywam się Marta Skoczeń i jestem dietetykiem, a jako dietetyk specjalizuję się głównie w pracy z kobietami z niedoczynnością tarczycy, Hashimoto, insulinoopornością, nadwagą, otyłością, ale też wszelkimi innymi powiązanymi problemami hormonalnymi, jak zespół policystycznych jajników, zaburzenia miesiączkowania czy problemy z płodnością. Sama także mam niedoczynność tarczycy i Hashimoto, więc mogę się dzielić z Wami i z Tobą wiedzą zarówno jako z doświadczenia dietetyka, ale też osoby, która sama mierzy się tego typu podobnymi innymi problemami. Natomiast dzisiejszy odcinek podcastu będzie troszkę inny. W tym odcinku chciałam opowiedzieć o pewnym produkcie, ale też i o pewnym związku, które warto umieścić w naszym odżywianiu, w naszym jadłospisie, w naszej diecie, bo też chcę podkreślić, że tak naprawdę jeśli chodzi o nasze odżywianie, jadłospis, produkty, które jemy, to jak się odżywiamy, ważne, żeby w jakimś stopniu te odżywianie było urozmaicone, żebyśmy nie polegali na kilku tylko produktach, na dwóch produktach białkowych, dwóch węglowodanowych i jednym warzywie, tylko żeby w jakiś sposób, chociaż minimalny, zadbać, żeby nasza ta dieta była urozmaicona. Bo też im bardziej będzie urozmaicona dieta, tym jest po prostu większa szansa, że dostarczymy sobie więcej różnych potrzebnych witamin, składników mineralnych, związków odżywczych, substancji, też różnych białek, tłuszczów, węglowodanów. I dziś chcę opowiedzieć o bardzo fajnym produkcie, bo jak też zrobiłam ankietę na Instagramie, na Facebooku, naprawdę wiele osób zaznaczyło, że nie słyszało o tym związku, że nie korzysta też z tego produktu, rzadko go używa, rzadko go je, a ten produkt jest coraz bardziej dostępny, jest coraz bardziej powszechny i warto zwrócić na niego uwagę, bo naprawdę niesie ze sobą szereg korzystnych właściwości, wartości odżywczych. I tu pytanie do Ciebie. Czy słyszałaś o skwalenie? O jego bardzo cennych właściwościach? Od razu chcę tutaj podkreślić i powiedzieć, że nie jest to kolejny cudowny suplement, których często wiele osób już ma zwyczajnie dość, bo wszędzie jesteśmy bombardowani reklamami o kolejnych super środkach na odchudzanie, na pamięć, koncentrację, na zbudowanie masy mięśniowej, na oczyszczanie. Jednak jeśli chodzi o skwalen, jest on naprawdę naturalnym związkiem występującym w niektórych pokarmach, które naprawdę, naprawdę warto włączyć do swojej diety i są one powszechnie dostępne, a często o tym zapominamy, zwłaszcza o nich zapominamy. I w ogóle czym jest skwalen?
Skwalen jest wielonienasyconym węglowodorem, który w połączeniu z wodą może produkować tlen. I został on odkryty przez japońskich naukowców w 1906 roku podczas badań nad rekinami. U rekinów skwalen znajduje się w wątrobie i umożliwia rybom życie w głębinach, gdzie woda już zawiera bardzo małą ilość tlenu, nie dociera światło słoneczne i panuje już dosyć niska temperatura. I jego nazwa, właśnie ten skwalen, pochodzi właśnie od łacińskiej nazwy rekina squalus. Natomiast jeśli chodzi o ludzi, to skwalen u ludzi znajduje się w komórkach skóry i tętnic doprowadzających tlen do mózgu. I tak naprawdę w 100 gramach tłuszczu skóry człowieka znajduje się około 30 mg skwalenu, a w składzie lipidów mleka kobiecego stanowi on około 0,12%. Z wiekiem nasz organizm zmniejsza produkcję skwalenu, a jednocześnie wzrasta nasze zapotrzebowanie na niego. I najwyższy poziom skwalenu posiadają właśnie nowonarodzone dzieci. Z kolei w wieku już od 30-40 lat jego poziom zaczyna spadać. Natomiast jeśli chodzi o taki sam czysty skwalen, jest on bezbarwnym płynem, bez smaku i zapachu. Nie jest rozpuszczalny w wodzie, lekko rozpuszcza się w alkoholu, natomiast bardzo dobrze w tłuszczu. I jako też sama taka substancja chemiczna jest bardzo niestabilny. Pod wpływem tlenu z powietrza i promieniowania UV łatwo ulega rozkładowi. Ale teraz już dość tych takich trochę trudnych naukowych informacji. Teraz skupmy się na tym, co dla nas najważniejsze, co warte do zapamiętania i zmienienia w odżywianiu. Przede wszystkim skwalen ma działanie odtruwające. Potrafi wiązać i blokować pestycydy, ksenobiotyki, arszenik, dioksyny i inne trucizny, które przenikają do naszego organizmu w wyniku skażenia środowiska. Rozpuszczają się one właśnie w skwalenie i później są usuwane z organizmu podczas wypróżniania. Dodatkowo, co ciekawe, skwalen często podawany jest jako antidotum w przypadkach nadużycia leków. Co też ważne, zwiększa poziom cholesterolu HDL, czyli tak tego zwanego dobrego cholesterolu, natomiast zmniejsza poziom cholesterolu LDL. Ale tu pamiętajmy, że ważna jest też odpowiednia równowaga, proporcja między LDL i HDL i najlepiej jak ona jest około 2 do 1. Jeśli chodzi zaś o skwalen, to przyspiesza też regenerację i ułatwia naprawę uszkodzonych komórek. Jest niesamowicie silnym przeciwutleniaczem, antyoksydantem, który ma zdolność niszczenia szkodliwych wolnych rodników i wzmocnienia naturalnej odporności organizmu. Skwalen jest naprawdę ważnym elementem takiej diety przeciwzapalnej, a też o tej diecie na przykład opowiadałam ostatnio na webinarium Dieta w niedoczynności tarczycy i Hashimoto. Nagranie webinarium nadal można nabyć, jeśli jesteś zainteresowana, to link znajdzie się w opisie tego podcastu. Natomiast właśnie skwalen jest tym bardzo silnym przeciwutleniaczem. Niszczy szkodliwe wolne rodniki i wzmacnia taką naszą naturalną odporność organizmu. Też niektóre dane pokazują, że jego niedobór może prowadzić do niepłodności u kobiet. Za taką minimalną dzienną dawkę skwalenu przyjmuje się około 11 mg. Też uważa się, że dawki powyżej 500 mg regulują poziom cholesterolu i trójglicerydów we krwi, zaś dawki już rzędu 2000-5000 mg mają działanie lecznicze przy nowotworach. Też, co ważne, skwalen spożywany wraz z jedzeniem jest absorbowany przez organizm w około 60-85% przyjętej dawki i dzielony pomiędzy poszczególne tkanki. I co warto tutaj na razie z tych kwestii zapamiętać, z tych właściwości skwalenu, to właśnie przede wszystkim to, że ma takie działanie odtruwające na różne pestycydy, toksyny, dioksyny, takie działanie oczyszczające, pomagające w regulacji poziomu cholesterolu, jest niesamowicie silnym przeciwutleniaczem, antyoksydantem, jest naprawdę takim ważnym elementem zdrowej diety, diety przeciwzapalnej. I teraz ciekawostka na temat skwalenu a skóry, bo badania wykazały bardzo korzystny wpływ skwalenu na skórę. Skwalen przyspiesza regenerację i gojenie skóry, pomaga też wewnętrznie przy różnego rodzaju egzemach, wypryskach, ale nawet posmarowanie chorych miejsc może mieć taki efekt leczniczy. Co też ważne, skwalen poprawia i utrzymuje elastyczność skóry. Wyraźnie też poprawia stan skóry, włosów, paznokci. I też na pewno jak spojrzycie na różne kremy, kosmetyki do ciała, balsamy, skwalen bardzo często jest składnikiem różnych kosmetyków, kremów. Czasami też, jak są nawet różne reklamy różnych właśnie kosmetyków, kremów, balsamów, to właśnie w tej reklamie jest podkreślane to, że właśnie jest zawartość skwalenu. Jeśli chodzi natomiast o takie źródła skwalenu, jeśli chodzi o produkty żywnościowe, spożywcze, no to tu na pierwszym miejscu najwięcej skwalenu ma olej z amarantusa. Jest to około 6300 mg na 100 gramów.
Następnie dalej też plasuje się dosyć wysoko oliwa z oliwek. No później, jeśli mamy olej z amarantusa, to też mamy oczywiście amarantus, więc takie trzy główne źródła skwalenu to przede wszystkim olej z amarantusa, oliwa z oliwek i amarantus, ale też możemy znaleźć jego mniejszej, już dosyć mniejszej ilości, na przykład w dobrej jakości maśle, w rybach takich jak flądra, tuńczyk, też w jajach, szczególnie w żółtku jaja, też w różnych orzechach, też w podrobach, w różnych nerkach wołowych, wieprzowych, wątrobie wołowej, wieprzowej. Więc to są głównie produkty białkowe i produkty tłuszczowe. Ale tu najbardziej szczególną uwagę polecałabym zwrócić na olej z amarantusa, oliwę z oliwek i amarantus, bo te trzy produkty charakteryzują się naprawdę bardzo fajną, dużą zawartością amarantusa. Jeśli zaś właśnie teraz chodzi o same odżywcze wartości amarantusa, bo ten amarantus zawiera najwięcej skwalenu i ogólnie olej z amarantusa i amarantus właśnie słyną z tego, że są źródłem przede wszystkim skwalenu. I bardzo tu polecam i olej z amarantusa, i nasiona z amarantusa, ale olej z amarantusa jest dosyć drogi i też trudno dostępny. Natomiast nasiona amarantusa, które zawierają ten skwalen, można naprawdę znaleźć już obecnie w wielu sklepach. Kilka lat temu też był trudno dostępny amarantus, ale teraz już jest coraz bardziej popularny. I jeśli chodzi o nasiona amarantusa, no to poza tym najważniejszym skwalenem, nasiona amarantusa mają wiele różnych innych cennych właściwości. Przede wszystkim, co tutaj jest ważne, zwłaszcza dla osób na dietach wegańskich, wegetariańskich, które wykluczają, ograniczają mięso, ryby, jajka, to amarantus jest źródłem pełnowartościowego białka. Pełnowartościowego białka to oznacza, że zawiera wszystkie niezbędne aminokwasy egzogenne, czyli takie, których nasz organizm nie jest w stanie sam wytworzyć i musimy dostarczyć je z zewnątrz. A te aminokwasy egzogenne są niezbędne do tego, żeby nasz organizm mógł prawidłowo funkcjonować. I aminokwasy egzogenne zawierają głównie produkty pochodzenia zwierzęcego, czyli właśnie mięso, ryby, jaja, nabiał. Zaś jeśli chodzi o produkty roślinne, to tak naprawdę są dwa, trzy takie produkty roślinne, które właśnie mają te wszystkie aminokwasy egzogenne, takie jak te produkty pochodzenia zwierzęcego. I jest to właśnie amarantus, komosa ryżowa i tutaj też często uznaje się właśnie grykę, Jako jedyne takie źródła roślinne, które mają w swoim składzie pełnowartościowe białko, czyli te aminokwasy egzogenne, których nasz organizm nie jest w stanie wytworzyć. Dlatego szczególnie właśnie amarantus, komosę ryżową, grykę poleca się osobom, które są na dietach wegańskich czy wegetariańskich. Natomiast jeśli ktoś nie jest na diecie wegańskiej, wegetariańskiej, to jak najbardziej też warto, żeby tego amarantusa umieścić w swojej diecie, zwłaszcza przede wszystkim ze względu na ten skwalen. I co ważne jeszcze jest w amarantusie, to amarantus też jest źródłem węglowodanów bezglutenowych. Czyli jeśli ktoś jest na diecie bezglutenowym, to on też właśnie ten amarantus może być fajnym takim uzupełnieniem posiłków, jest naturalnie bezglutenowy. I co jeszcze, jeśli chodzi o amarantus, to zawiera duże ilości żelaza, wapnia, magnezu, potasu, witamin z grupy B, antyoksydantów, witaminy A, C, E. No, jest niesamowicie odżywczy. Tutaj skwalen plus te wszystkie inne witaminy, składniki mineralne, plus te aminokwasy egzogenne, to jest naprawdę bomba odżywcza. Jeśli też chodzi o amarantusa, to najbardziej polecam te naturalne nasionka amarantusa, które gotujemy, ale poza nasionami amarantusa mamy także dostępne płatki z amarantusa, mąkę z amarantusa, popping z amarantusa, ale jeśli chodzi o popping, to jest już dużo bardziej przetworzony i nie jest tak wartościowy jak nasiona amarantusa. Ten popping to można porównać do tego, jak mamy normalny ryż i ryż preparowany. Tak samo mamy amarantusa i popping z amarantusa. I tu też kilka słów na temat gotowania amarantusa. Amarantus warto wrzucać już na taką gotującą, wrzącą się wodę. I na przykładzie, na przykład chcemy ugotować pół szklanki amarantusa, no to w szklankę wsypujemy amarantusa, mamy pół szklanki i bierzemy podwójną ilość wody, czyli szklankę wody. Tą szklankę wody zagotowujemy, gdy woda już się zagotowuje, wrze, wtedy wrzucamy amarantusa, zmniejszamy tutaj, aż ten amarantus będzie spokojnie się gotował i gdy cała woda wsiąknie, wyparuje, zostanie sam amarantus, no to wtedy już wyłączamy. Nawet można wcześniej wyłączyć tutaj ogień, bo ten amarantus po prostu już później też trochę sam dojdzie. Więc tu warto pamiętać o tym stosunku, że amarantusa gotujemy 2 do 1 w stosunku do wody, czyli szklanka amarantusa, dwie szklanki wody. I tu też jeśli chodzi o amarantus, to taka ciekawa kwestia, bo też amarantus nie wszystkim smakuje. Jak rozmawiam z wieloma ludzi, czy z moimi pacjentkami, pacjentami, którym polecam amarantusa, to często, no niestety ten amarantus nie wszystkim smakuje i ogólnie mało ludzi wzbogaca swoją dietę w nasiona amarantusa.
A jeszcze mniej osób w ogóle słyszało o skwalenie. I mam nadzieję, że też między innymi po tym moim podcaście więcej osób zacznie się nad tym zastanawiać, spróbuje włączyć tego amarantusa do diety i zacznie korzystać z pozytywnych właściwości skwalenu. I też to tak, jak wspomniałam o gotowaniu amarantusa, to wcale to nie musi być tak, że na przykład jak ktoś jadł obiad i na obiad jadł makaron, ryż, kaszę czy ziemniaki, no to teraz wyrzuca te ryż, czy kaszę, czy makaron i zamiast tego tutaj kładzie sobie górę amarantusa na talerz, bo to też tak nie musi być. Nawet wystarczy, że na przykład ugotujemy tego amarantusa i na przykład 2-3 łyżki ugotowanego amarantusa wymieszamy z kaszą, czy z ryżem, czy makaronem i to sobie dodamy do posiłku. To jest zwłaszcza super metoda dla osób, którym sam amarantus w sobie nie smakuje. Jeśli też chodzi o amarantusa, warto go również dodawać do sałatek, owsianek, jaglanek, koktajli, leczo, różnych wypieków. Naprawdę tutaj możliwości jest wiele. Też jeśli chodzi o amarantus, to on może być takim super zagęszczeniem do różnych sosów i leczo. Jak ktoś na przykład nie chce używać jakiejś mąki pszennej, czy na przykład jest na diecie bezglutenowej, nie wie na przykład jak zagęszczać różne sosy, różne lecza, to tutaj dodanie 2-3 łyżek amarantusa, czy nawet trochę więcej, może spowodować właśnie, że ten sos będzie bardziej zagęszczony, a jednocześnie bardziej wartościowy. I tu właśnie takie dodawanie drobnych ilości tego amarantusa, tu gdzieś 2 łyżki, tu gdzieś 3 łyżki, tu gdzieś łyżka, to jest dobry sposób właśnie szczególnie dla tych osób, które nie przepadają za amarantusem samym w sobie, no bo ponieważ nie wszyscy lubią jego smak. Ja osobiście bardzo lubię amarantusa i bardzo go polecam, ale też amarantus na przykład nie jest takim produktem, gdzie możemy sobie go nałożyć w górę na talerz i na przykład zjeść z jakąś pieczoną rybą, czy z jakimś kotlecikiem, czy z jakimiś innymi właśnie produktami, gdzie połowę dania stawi amarantus. Bardziej fajnie się sprawdza to jego jako dodatek do różnych też na przykład sałatek, sałatek z cieciorką, czy sałatek z jakimś kurczakiem. Bardziej właśnie taki dodatkowy element dania, takie urozmaicenie. I tu też właśnie chciałam podkreślić, że często ludzie właśnie stosują jakieś drogie zabiegi, szukają super suplementów oczyszczających, jakichś kuracji oczyszczających, jakieś stosują kilkudniowe detoksy, a tu naprawdę włączenie do swojej diety amarantusa, te oczyszczające, odtruwające, detoksykujące działanie skwalenu może bardzo fajnie wesprzeć nasz organizm w prawidłowej pracy.
No ponieważ obecnie jednak niestety mamy w jakiś sposób to środowisko coraz bardziej zanieczyszczone. Tak naprawdę wszędzie mamy do czynienia z różną chemią, pestycydami, metalami ciężkimi, więc warto, żeby nasza ta dieta była jak najbardziej odżywcza, urozmaicona, bogata w witaminy, składniki mineralne, różnego rodzaju związki, a właśnie amarantus przez zawartość, bogactwo tych różnych składników odżywczych, przez zawartość skwalenu, to naprawdę bardzo prosty sposób na zapewnienie sobie i swojemu organizmowi naprawdę dobrego wsparcia, więc szczególnie tu polecam amarantusa. I o ile kiedyś był drogi i bardzo trudno dostępny, znajdował się tylko w niewielu sklepach ze zdrową żywnością, obecnie można go znaleźć naprawdę praktycznie w każdym większym sklepie i cena też jest niższa niż kiedyś, choć i tak nie jest najtańszym produktem, ale do tego amarantusa też nie zjadamy w 2 dni, tylko jako dodatek posłuży nam na dłuższy okres czasu. I dlatego warto go włączyć w tych niewielkich ilościach do jadłospisu. I na koniec taka ciekawostka, że amarantus też czasami funkcjonuje pod inną nazwą. Określa się go nazwą szarłat i dawniej dla chrześcijan symbolizował pogaństwo. A wzięło się to od tego, że około 5000 lat temu Indianie w czasie wojny do wypieku chleba z amarantusa dodawali krew jeńców dla oznaki męstwa. I w czasach pokoju dodawali miód. Z tego względu podczas tych różnych podbojów kolonialnych hiszpańscy zakonnicy zniszczyli go praktycznie całkowicie i nazwali diabelskim zielem. Zakazano jego upraw wszędzie tam, gdzie obowiązywała religia chrześcijańska. I co później najciekawsze i przewrotne, kilka wieków później amarantus został odkryty na nowo przez mnicha. I to tyle byłoby na temat amarantusa. Mam nadzieję, że tym podcastem, tymi kilkoma informacjami na temat amarantusa i skwalenu zachęciłam Cię do urozmaicenia swojej diety. Zwróciłam Twoją uwagę na amarantus i skwalen. Naprawdę warto ze względu na te działanie antyoksydacyjne, przeciwzapalne, oczyszczające, pozytywny wpływ na skórę, włosy, paznokcie, na funkcję organizmu, no i przede wszystkim na te mnóstwo wartości odżywczych. Drobne ilości do diety, trochę tu, trochę tam, naprawdę warto. W dzisiejszym podcaście to już wszystko. Bardzo dziękuję Ci, że jesteś ze mną, że słuchasz tego podcastu. Jeśli masz jakieś pytania, propozycje na inne odcinki podcastów, Może coś Cię szczególnie interesuje, a może chciałabyś, żebym zaprosiła jakiegoś szczególnego gościa do podcastu, bo ostatnio też nikogo nie zapraszałam, to daj znać. Jestem otwarta na wszystkie tutaj pytania, komentarze, Wasze opinie i będzie bardzo mi miło, jeśli będziecie tutaj dawać mi łapkę w górę, dawać komentarze, informacje zwrotne, bo jest to dla mnie też taka dodatkowa motywacja, że wiem, że słuchacie tych podcastów, że są one dla Was ciekawe, ważne, że lubicie ich słuchać, że są pomocne. I też super informacją zwrotną dla mnie jest to, jak będziecie podrzucać mi różne tematy podcastów, co Was interesuje, o czym chcecie słuchać, bo te podcasty też robię dla Was. W takim razie słyszymy się w kolejnym odcinku, a dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia, miłego dnia.